Miałam do usunięcia siedem zębów. Ja nie wiem, kiedy te zęby zostały usunięte, kiedy zostało wszystko zrobione i ja w tym samym dniu wyszłam z pięknymi zębami. Czekałam, mówię, ciągle na ból, a ból nie przyszedł ani w trakcie zabiegu, a po to już nawet nie wspomnę. Byłam ciężko wystraszona <laughs> najpierw, ale naprawdę nie ma się czego bać. Daje to taki ogromny komfort, bo wcześniej miałam częściowo protezę założoną, taką wyjmowaną, że tak powiem. Trzeba było wychodzić od stołu, żeby sobie zrobić higienizację tej jamy ustnej, bo miałam dyskomfort. W tej chwili mam absolutny komfort. Chętnie poddam się jeszcze, bo mam do zrobienia dolne zęby. Chciałabym jeszcze podkreślić, że zabieg trwał jeden dzień, to znaczy parę godzin, bo nawet nie mogę powiedzieć, że to było cały dzień. Dobrze z tymi zębami poczułam się od samego początku, bo nie spodziewałam się, że to będzie taki efekt. I dodało mi pewności siebie i, i po prostu całkowitego nieskrępowania. Cały zabieg mam zrobiony na implantach, na sześciu implantach, które zostały wszczepione na stałe. Chodzę na kontrolę i wszystko jest naprawdę wspaniale i cudownie. Także polecam i cały czas będę polecać tą właśnie klinikę i pokrzyku.